Mam dla Ciebie niespodziankę. Mam tu coś, co podniesie Twoje wibracje. Uwaga na uszy. Oczyścimy trochę energię. Witaj, jestem Mila Anna Scott. Zajmuję się ustawieniami systemowymi, terapiami holistycznymi. Ustawienia systemowe są taką multimetodą, która pozwala nam zobaczyć większy obraz tego, w jaki sposób te nasze schematy się powtarzają, dlaczego tak się dzieje, co się zadziało, że nasze życie nie idzie w tym kierunku, w jakim powinno iść i w takim, w jakim my byśmy chcieli, żeby szło. Dlatego zapraszam Cię do pracy ze mną, do pracy indywidualnej, do pracy warsztatowej. Na razie w Szkocji, ale oczywiście jestem otwarta na podróżowanie po świecie i na prowadzenie warsztatów również w innych krajach. Także zapraszam Ciebie do współpracy, zapraszam Ciebie do tego, żeby podjąć wyzwanie i żeby być może uwolnić to, co już długo czekało na to, żeby uwolnić.